Siema, siema widzu, witam cię. Jak wiesz, jest piątek. Piątek, jak wiesz, oznacza, że są tutaj newsy, takie mniejsze, większe, no takie, które zazwyczaj nie zobaczysz nigdzie indziej, bo albo są bez sensu, ale są ciekawe, tak? Wszystkie, które dzisiaj przygotowałem, są ciekawe jakkolwiek. Zacznijmy od takich lightowych, czyli tego całego uniwersum ekipy, bo jak zawsze, jak co tydzień coś się tam dzieje mniejszego lub większego. Na przykład Pola na Twitter stwierdziła, że powiem tak, dzisiaj się dzieje coś mega grubego, czekajcie na efekty, bo będzie warto. Czyli typowa taka gadka influencerska, że o Jezus, mega projekt szykuje, będzie tak grubo, a potem to wychodzi i to jest takie okej, no jest. <laughs> Zebolek na Twitter się zaśmiał z tego tweeta i napisał, że tym razem koło fortuny będzie kręcone w lewo, a nie w prawo i to jest ta gruba rzecz, która się wydarzy. <laughs> Ale coś grubego, co się w sumie wydarzyło, to jest to, że Wersow oraz Friz dostali prezent, w sumie ich dziecko dostało prezent od Korala, czyli dwa lody ekipy. No i bransoletkę za 30 tysięcy złotych z Cartiera. Oczywiście dla dziecka, co pokazuje, że mają jakby bardzo dobrą relację z Koralem, co jest w sumie słodkie i ciekawe. Mnie to bardzo na przykład zaciekawiło. Ktoś, kto za to udawał, że ma dobrą relację, to jest Faustyna. Udawała, że jest jakoś bliżej z Blońskim. Przez chwilę oczywiście, bo to miało chyba nahypować jej odcinek, taki fake ship chwilowy z Kacprem Blońskim. Już widziałem, że tam dzieci płakały, że Jezus, przecież ona miała być z Bartkiem Kubickim, jak ona tak może być z Kacprem Blońskim? No kontrowersje, które miało to chyba wywołać, wywołało, no i też wywołało to, że był wielki hype na jej odcinek. Jej zdjęcie na Instagramie z Kacprem Blońskim ma prawie 500 000 lajków, a film w 24 godziny zdobył 1 milion wyświetleń. To jest tylko kolejny przykład tego, że lekkie manipulacje widzami jednak się opłacają. Dlatego spodziewajcie się tego na internecie coraz więcej. Ale podobne taktyki manipulacyjne, czy specjalnie, czy nie, możemy i tak zauważyć u Hani, która dała na story: od wczoraj jestem lekko przybita po wizycie u lekarza. Więcej dowiecie się w poniedziałkowym filmie. Teraz nie chcę się rozgadywać na ten temat. Dziękuję za wsparcie. Czyli tak, dla starszego widza, no ewidentnie tutaj mamy po prostu takie, wiecie, hypowanie trochę swojego odcinka kosztem tego, że młodsza widownia ma takie: o nie, Jezus, co jej się stało? Muszę czekać na ten film w poniedziałek, biedna Haniulka. No i dla mnie to jest trochę takie śliskie, nie? Jakby mogła po prostu wrzucić ten odcinek w poniedziałkowy, cokolwiek jej jest, to i tak jej życzę oczywiście zdrowia, ale no mogła po prostu wrzucić odcinek i tyle, a nie martwić swoich widzów, ale dzięki temu będzie miała więcej wyświetleń i hype'u na odcinek. No co to w ogóle ma być? To jest takie zniżanie się do poziomu influencerów z Warszawy, którzy na przykład mówią, no ta osoba jest taka zła, ale nie powiedzą, o jakiej osobie mówią, nie? To jest coś tego typu, tylko jeszcze gorzej, bo manipulujesz swoim zdrowiem. Jakby, no nie podoba mi się to. Ale wiadomo, jest taka możliwość, że nie zrobiła tego celowo, tylko po prostu już się tak nauczyła manipulować, że to robi naturalnie, nawet nie wie o tym, że to robi. A mówiąc o Warszawce, Liza od Frania, raczej ją kojarzycie, napisała na Twitter: jak mnie kurde wkurza, że każdy, kogo ja spotkam na swojej drodze, chce mnie zrobić w ciula. Niesamowite to jest, kiedy ludzie kumają, że w jakimś temacie nie mam dużej wiedzy, jesteś naiwna i wierzysz w to, że ludzie chcą ci prosto pomóc, pomagasz im też, a jak się okazuje, to oni chcieli to jak najbardziej wykorzystać i jeszcze zachowują się tak, jakby to było normalne i Współpraca z nimi to prezent Boga. Totalnie mi jej nie szkoda. Znaczy, bo może... Nie, jednak nie. Bo nie, miałem drugie myśli, ale jednak mi jej nie szkoda. Po pierwsze zadaje się z takimi ludźmi, ona jest jedną z przyjaciółek, znaczy takich bliskich znajomych Fagaty na przykład, tego przydupasa Fagaty i takiej ogólnie tego uniwersum warszawskiego bardzo śliskiego, dlatego ja się po prostu nie dziwię, że ona takie rzeczy tweetuje, aby to cokolwiek zmieniło i zaczęła się otaczać normalnymi ludźmi. Julia Kostera na przykład się wydaje na normalną influencerkę właśnie z tego grona normalnych ludzi, ale miała jakąś taką nienormalną trochę reakcję na to, gdy ktoś się jej zapytał, czy jej zasięgi spadają. Też mnie bardzo to zaciekawiło ta reakcja.
Nie, nie wiem. Wydaje mi się, że są G. Ale po czym to wnioskujesz, koleżanko?
Najdziwniejsze jest to, że ona jakby sama wybiera sobie te pytania do Q&A, więc ewidentnie coś miała na rzeczy, jakby coś w głowie miała, odpowiadając na to pytanie, a i tak odpowiedziała w bardzo dziwny sposób. No nie wiem, no jak spadły zasięgi, na przykład widać to po, nie wiem, po tym, że masz mniej lajków pod postami i to na przykład też widać. Takie niby, że ją to nie przejmuje, ale w sumie to ją przejmuje, ale to może dlatego, że ja ją nie oglądam i po prostu nie wiem, jak ona reaguje na rzeczy, może to jest jej normalna jakaś reakcja, a po prostu dla osoby, która jej nie ogląda, to wygląda na taką dziwną reakcję. Tak samo jak dziwne jest to, że do Clout MMA dodali Nikitę. Tą Nikitę od Daniela Magicala. Jakby no jest to bardzo dziwny ruch, jest to ruch spóźniony, jakieś 3 tygodnie to po pierwsze. No i dużo ludzi krytykowało jednak ten ruch. Moim zdaniem to wiele się nie różni, jak branie na przykład Fagaty do swojej federacji, bo jakby no mają bardzo podobną przeszłość. Wydaje mi się, że nawet Fagata troszeczkę gorszą, tylko że Fagata federacji daje jakiekolwiek zasięgi, a Nikita raczej przez ten cały jej czas, gdzie była na topie, to w sumie to nie zdążyła zbudować jakiejś społeczności i no nie ma jakiejś takiej, wiecie, no, żeby faktycznie była jakaś konwersja do pay-per-view, więc jest to bardzo dziwny ruch. Szalony reporter na to odpowiedział: wiedziałem, że jak się dzień zaczyna przebitą oponą i kontuzją, to będzie tylko gorzej. Zapytacie: Zebo, dlaczego ty mi w ogóle mówisz o szalonym reporterze, co ma w ogóle tutaj do gadania, mnie to totalnie nie interesuje, bo poczekajcie, to rozpętało wielką burzę, bo Lexy się odpaliła jako włodarz Cloutu. Pisała: gorzej może być jeszcze tylko jak ciebie ogłosimy. <laughs> Na co szalony odpowiedział, to może nie ogłaszajcie. Na co Lexy odpowiedziała, może nie, czyli że nie będą ogłaszać szalonego, że nie wiem, anulowali mu walkę czy coś takiego. No ewidentnie Lexy tutaj pokazuje, że faktycznie ma jakąś może władzę, ale to nie wiadomo. Nie wiem, dziwna była ta konfrontacja, ale Lexy pierwszy raz się udzieliła na Twitterze od stycznia, więc stwierdziłem, że to w miarę ciekawe jest, bo na przykład szalony jeszcze napisał: jeśli po tym, jak zakończyła się moja współpraca z Fame, uważasz, że nie będę pisał, co mi się nie podoba, a tylko lizał i przyklaskiwał federacji, to mnie z kimś mylisz. Na co ona odpowiedziała, ale ja tylko wyraziłam swoje zdanie, pisz sobie co chcesz, ja też będę. I jeszcze szalony się zapytał, czy to taki foch dziewczęcy, czy decyzja federacji. No i Lexy odpowiedziała, przekonasz się, czyli to chyba chodzi o to, że jakby go wyrzucają z federacji.
Nie wiem, ale ewidentnie Lexy chce bardzo udowodnić, że nie jest tym słupem, o którym każdy mówił, że ona jest. Tak samo jak Fame chce pokazać, że nie chcą Cloutu na rynku, dlatego ogłosili konferencję o tej samej porze, o tym samym dniu, co Clout MMA. No dosłownie te same czasy, więc będziemy mieli dwie konferencje naraz. Ewidentnie to Clout dobije na 100% i wydaje mi się, że Fame raczej o tym wiedziało. Jeżeli Fame pierwsze ogłosiło, to prawdopodobnie już wiedziało za kulis, tak mi się wydaje, bo taki wielki zbieg okoliczności to raczej rzadko się przydarza. Ale w sumie całe to dodatkowe Fame Friday, czy cokolwiek to jest, ten nagle Fame, który szybko wymyślili i szybko zlepili, to chyba ogólnie chodzi o to, aby przygasić ten Clout. No, bardzo niemiło z ich strony, ale no cóż. Business is business, jak to się mówi, no i to na 100% raczej się opłaci Fame'owi, no bo przygaszą konkurencję na ich początku, co jest raczej najważniejsze. Ale mówiąc w sumie o Nikoli, czyli Nikicie, Amadeusz Ferrari się wypowiedział i raczej jest to koniec ich współpracy. On tam mówił, że dalej ją utrzymuje, czy coś tego typu, że ona ma jakieś tam problemy i że ona go trochę wyzywała i mówiła, że on jest niesłowny, bo do Dubaju mieli lecieć, ale on się tłumaczy, że w sumie to nie lecą, dlatego że ona paszportu nie ma. No i ogólnie jakoś tam się popstrykali, że tak to powiem. On też zdradził, dlaczego Clout, nie wiem, czy zauważyliście, nie ogłosił z nazwiska Nikoli, tylko tam jej przezwisko dali i tyle.
Nie napisali jej nazwiska. Jej rodzina ma problemy po prostu. Jej rodzina ma problemy, no. Przez tą całą sytuację internetową z Nikolą, no więc nie chcę mieć problemów, tak. Nie powinienem chyba wam tego mówić. Nikola, jeśli obejrzysz shota, przepraszam, że to powiedziałem.
Tam ją jeszcze nazywał, czy tam porównywał do szczura, że jest taka przebiegła, czy coś takiego. No i też się tłumaczył, że więcej stracił niż zyskał przez Nikolę, co w sumie może być i nawet i prawdą. Ale dla niektórych atencja jest o wiele więcej warta niż pieniądze i wydaje mi się, że to jest tego case, więc on raczej się nie czuje jakoś poszkodowany tak naprawdę. Ale ktoś, kto się może czuć poszkodowany, to jest High Five i nie wiem, czy go kojarzycie, ale to jest ten chłop z ustawionych tam pranków, że Uberem jakaś dziewczyna jedzie, no i macie dydę na środku miniaturki i to jest ten wielki clickbait, że wow, patrzcie, jaka kobieta na Ubera, ją podwiozłem Dodge Challengerem 800 koni. No i też chyba sam się przyznał do tego, że ustawiał jakieś tam sprawdzanie uszkodzonych aut, że kupował coś takiego. Nie wiem do końca, nie jestem, po prostu jakiś taki śliski gość, któremu raczej ciężko jest zaufać na YouTubie. No to taki gość zrobił sobie własną loterię, chyba Budda o nim nawet mówił, jak mówił, że są jakieś takie kopie 1 do 1, no bo losował swojego właśnie Challengera. No i w bardzo dziwny sposób w ogóle to reklamował, to po pierwsze, żebyście mieli kontekst, bo prawdopodobnie tak jak ja, dopiero się o tym dowiadujecie już po całym losowaniu, bo był bardzo śmieszny moment z tym losowaniem.
Wiedziałem, ta loteria po prostu, nikt nie bierze w niej udziału. Jestem tak zły.
Ja mógłbym teraz spalić ten samochód, ale nie zrobię tego, bo jeden z was być może wygra to auto. Na pewno ktoś z was. Być może to będziesz ty. www.wygrajv8.pl.
No nie, no jest to bardzo specyficzny człowiek. Tak samo było jedno promo z tym, że niby prawie drzewo spadło na auto, ale to trochę wyglądało, jakby on zaparkował po tym, jak już to drzewo spadło, że wow, patrzcie, prawie spadło na to auto drzewo. <laughs>
Kiedy dostajesz taką wiadomość, to nie czekasz na windę, tylko biegniesz schodami. O kurde. 2 metry, moi kochani.
Tak, tak bardzo nie chciał czekać na windę, a szedł schodami, bo tak bardzo mu się zależało, jakby to drzewo za chwilę miało spaść czy coś, kij, że już dobra jest pogoda i ewidentnie dawno temu już to się stało. To jeszcze zdążył nagrać TikToka, nie? Jakby, no tak bardzo chce oszczędzać czas. Ale mniejsza z tym, już wiecie, znacie cały kontekst tego, no to zobaczcie, jak to całe losowanie o to auto wyglądało.
No i musisz bardzo się nachylić, zamieszać.
Ojejku, rzeczywiście trzeba się nachylić.
Tak.
Ale to nic nie czuję w ogóle losów.
Musisz zamieszać.
To nie ma w ogóle... Za krótki jestem.
Wiesz co, stań może na...
O, teraz coś czuję, ale to muszę być wyższy. Słuchajcie, to będzie śmieszny TikTokowy short. No nie czuję w ogóle za mało tych losów w puli. To ja wyjmę może na chwilę, co? Tak. Dobrze, wyjmuję, uwaga.
No robił to na taki sam sposób jak Budda, chyba nawet ta sama maszyna, to samo miejsce z tego, co kojarzę. No ale ewidentnie, no jak chcesz coś robić po prostu na zysk, to okej, może Reziemu jakoś tam udało, przynajmniej coś zrobił z tym Mustangiem i faktycznie ten Mustang miał jakiś tam jakąś przeszłość i było jakoś ciekawie. To ten gościu po prostu chciał auto chyba sprzedać, chciał się go pozbyć, ale zamiast tego zrobił sobie losowanie i prawdopodobnie na tym stracił. Chciałbym naprawdę zobaczyć reakcję Buddy na ten właśnie short, co widzieliśmy, tym bardziej po tym, jak on tak, no troszeczkę widać było, że się wzruszył tym, że ludzie go kopiują i po prostu robią tę loterię masowo, byle jak, no i potem właśnie tak to wychodzi, że ja nawet o tej loterii nie widziałem, że ten high five ma, tak szczerze. Ale to tyle z newsów, ten tydzień był niestety powolny, dlatego te newsy też takie troszeczkę krótsze, aczkolwiek nie no, w sumie nawet długie wyszły. Zostaw lajka, zostaw suba, oglądajcie do końca, widzimy się jutro, na razie, widzu.